Panowie posłowie Porzucek i Gontarz. Panów ekspresja zaczyna mnie niepokoić. Bardzo proszę, żebyście przyjęli do wiadomości, że w początkach XIX wieku wynaleziono mikrofon. Jutro będziecie mogli go użyć, zadając pytania, mam nadzieję, prezesowi Rady Ministrów i Radzie Ministrów. Bardzo proszę skorzystać z tej szansy i nie krzyczeć podczas każdego z wystąpień w tak dojmujący dla innych sposób. Bardzo o to proszę. Bardzo proszę, panie pośle.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy Wysoka Izba przystępuje do leczenia dżumy cholerą. Szanowni, czcigodni, odwołaliśmy wreszcie, szczęśliwie, Mateusza Jakuba Morawieckiego. Ale dlaczego mielibyśmy powoływać człowieka, który wybrał go sobie nie tak dawno temu na doradcę? Czyżby miał tak fatalną rękę do ludzi? To możliwe. Ale jest i druga opcja. Może dobrali się w korcu maku. Jakob Welstudent z Oskarem? Kto wie, kto wie, szanowni państwo, jaka to ręka aranżuje te niesłychane mariaże. Obserwowałem moich czcigodnych kolegów, panów prezesów, przewodniczących, już za chwilę premierów, wicepremierów. Widziałem, że pan przewodniczący Kosiniak-Kamysz popierał, ale się nie cieszył. A kiedy z kolei przemawiał pan przewodniczący Czarzasty, widziałem, że zasępił się sam pan przewodniczący Tusk. Takie to swaty, oby nie krwawe, szanowni państwo, to jest koalicja, to chyba nie jest koalicja marzeń żadnego z tych panów, którzy teraz właśnie zmierzają, no nie do ołtarza, ale do tego tutaj mebla, za którym zasiada pan marszałek. Dlaczego mielibyśmy popierać takiego kandydata? Serio, szanowni państwo, ten zamordyzm. Zmierzają, no nie do ołtarza, ale do tego tutaj mebla, za którym zasiada pan marszałek. Dlaczego mielibyśmy popierać takiego kandydata? Serio, szanowni państwo, ten zamordyzm.